Marcjanki miał dramę, bo zdaniem Komisji Etyki Reklamy ich spot naruszył kodeks branżowy, ponieważ sugerował dzieciom, że dzięki temu produktowi będą mogły unosić się w powietrzu.
Aha. I warto było się uśmiać.
Ty, Misiek, mam złą nowinę.
Co to jest?
Są docy.
Dobra, biorę latarkę.
Mamy jedną latarkę.
Spoko, byku. Ale mamy też czytnik Geigera. Mamy pen and paper. A mamy radyjko, chyba.
Biorę to.
Ale oldschoolowy termometr, o panie.
Biorę kamerę. Patrz, jaką kamerę mam za to.
O, jak za drzwi zaskrzypiały.
Misiek, ja nic nie widzę.
No, a czy to jest moja wina? <laughs>
Latarki żeś nie doda.
Ja dodałem, to gra nie dodała. Włączę ci korki. Dobra, tu nie ma korków. Nie włączę ci korków. Ale pamiętaj, że chciałem dobrze jak coś.
Ty, bo ja raka.
Znalazłeś korki?
Nie, bo właśnie nie widzę, gdzie są korki.
Ty no, stary, nie wiem.
Bo ja tylko na kamerze mam. Jezus Maria.
Co cię boli?
Nie, bo ja tylko mam kamerę UV na tym. Jezus, słyszałem coś.
To ja. Czemu zamknąłeś te drzwi?
Tu jest duch z nami. Misiek, tu są orby.
Gdzie?
Orby tu są. Tutaj, Jezus Maria. Ty.
<laughs> Co? Jesus, a to jest trippy teraz.
Ej, ja mówię, ty masz chociaż latarkę, ja z kamerą chodzę.
<laughs> Ej, czy oni zmienili wygląd korków, czy o coś chodzi?
Nie wiem, ale mamy orbę.
Czekaj, nie, to jest jakiś licznik wody. Czy licznik wody się nada?
Ty, czekaj, przecież mapę mamy.
No, ale kto by tutaj na mapę patrzył, no bądźmy szczerzy.
Mapy są w piwnicy.
Mapy są w piwnicy.
Boże, korki.
Jakim cudem ja tam nie widziałem korków?
Gaba, nie słychać cię.
Chyba Gaba chyba nic nie mówi poza tym.
Nie, bo słyszę taki pik, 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 pik.
A to ja nie słyszę.
Tu są przy tobie korki. Tu.
Gdzie? To są korki teraz?
Tak.
Głupie.
Jezus Maria.
O, jest wreszcie światło, Boże. Się nazywała? Ewa?
Sandra.
A, blisko byłem. To na razie ile rzeczy mogę nosić ze sobą?
3.
O, super, to wezmę termometr, ty weź radyjko.
No czekaj, bo ja mam już... Albo masz rację. Już ja latarki nie mam.
A se pogadali. Założę się, że Sanity mi najbardziej zjechało. Te duchy zawsze zjeżdżają.
Tak, masz 50.
No właśnie, mi zawsze zjeżdżają Sanity, nikomu innemu. A, dobra, jak ten termometr ma działać teraz?
Hello. Where are you? Where are you? Are you here or not to here? Hello?
Sandra Bullock. Jak ona miała na imię?
Sandra Doe.
Odpowiada?
Nie.
Ej, nie wiem, jak działa ten termometr, ty kojarzysz, jak działa ten termometr? Bo kiedyś jak był ten elektryczny, to było łatwiej, a teraz nie wiem.
Musisz stać cały czas w pokoju i patrzeć, jak słupek ci spada.
No Jezus, cudowna.
Where are you? Misiek, nic nie widzę.
Waliła korki. No wiem, ja też nie.
<laughs> Ty masz latarkę.
Czekaj, muszę zobaczyć, ja mam sanity przede wszystkim. No chłopie, czemu ja mam 54, a ty masz 70?
Bo na ciebie wyskoczyła, na mnie nie.
Jesus, twoja twarz jest chyba straszniejsza niż duch, gdy nagle pojawiasz się tuż przed moimi oczami. Dobra, korki włączone.
To takie psy.
Wiedziałem, że to powiesz, od samego początku wiedziałem, że to powiesz. Jesus. A, czekaj, to jest światełko.
Where are you?
A spójrz na ten termometr. On tutaj może leżeć, czy coś?
O nie.
Ach, męczy mnie już ten duch. No chodź już tutaj, włączymy te korki.
Czekaj, bo ja się zgubiłem. Tu jest. Wiesz co, temperatura jest git. W sensie jest
Jesteś pewien, że to był ten pokój?
10 stopni, tak.
Bo tam nie ma też doców jakby, nie?
A orby są, wiesz?
Więc... No dobra.
Cały czas.
No dobra.
Ona tu jest, słyszę ją.
Co nam jeszcze zostaje w takim razie do sprawdzenia?
Where are you?
A to jest co? To co tu leży? Takie...
Tell me something. To jest EMF nowy.
A, okej. I on też nic nie pokazuje.
Nie, przynajmniej na razie.
Okej. To rzucam to. I idę zobaczyć, czy w aucie coś znajdę.
Where are you? Tell me something.
A, my w aucie już nic nie mamy, okej. Ty, jak mi Sanity zjechało do 38, zrobię do 54.
Where are you?
Tell me.
Stary, słyszałeś o Sanity?
Why? Tak.
Nie do wiary.
A ja ile mam?
Ale no... 6 o Sanity? Tak, a ja ile mam? No to ci powiedziałem przed sekundą, kurwa!
A, to nie słuchałem cię, sorry, jestem zajęty.
Masz 53, ja mam 36.
Where are you?
A drzwi ci zamknęła. Nie wiem, czy nie masz hunta. Ona coś śpiewa i nuci, więc chyba masz hunta. Zgaduję, że jesteś cicho, bo się schowałeś i wyłączyłeś mikrofon. A jeśli cię to pocieszy, to nadal jest dziesiątka. Okej, zeszło, koniec hunta.
Ratunku. W sensie, chodź ze mną, tam musimy zobaczyć, czy książeczkę zapisała.
A EMF-a kojarzysz?
Gdzieś tam jest.
A czy była piątka, czy nie?
Nie kojarzę.
Nic nie zapisała. To ja wezmę EMF-a w łapę i zobaczę. Nie, tutaj to nawet nic nie pokazuje, panie. Może to nie jest ten pokój?
A zobacz tamtą stronę, drugą.
Nie, nic.
Are you here?
Where are you? O kurwa!
<laughs> To było wspaniałe. <laughs>
Przeżyłeś?
Tak, ja tak. Ale ty słyszałem, że zdechłeś.
Tak.
Dobra, wracam w takim razie, bo stracimy przedmioty, nie?
To było straszne.
Jakie to było przepiękne, kurwa. Dzień dobry.
Cześć.
O fuck, zostało mi 9% sanity. A, nie, wracam.
Ale questa zrobiliśmy za to. Gaba, bo gdybyś ty wiedziała to samo co my, to też byś tak zareagował.
Jadę, bo stracimy rzecz. Ja nie zauważyłem, po prostu nagle wszystko zaczęło się pierdolić i usłyszałem na plecach coś.
To byłem ja.
Nie, nie ty akurat. A gdzie ty uciekłeś, że ci dopadła?
Przed drzwiami, w sensie już nie miałem gdzie uciec, bo było zaraz za mną.
Okej. Ja dosłownie nawet nie zamknąłem drzwi za sobą, tylko wszedłem do tego pokoju kucłem.
O, obakę. Obake.
A myślałem nad tym, bo to, ale tylko dlatego, że nazwa mi się podobała. Tak naprawdę nie wiem, co gość robi.
Dostałem 25 expa.